The new holiday collection, available at Swarovski stores and Swarovski.com.
Najsilniejsza koszykarska liga w Europie jest biało-czerwona. Mateusz Ponitka, Przemysław Karnowski, Adam Waczyński, Tomasz Gielo i Michał Michalak. Co tydzień ogląda ich zmagania z hegemonami europejskiego basketu. Liga ACB przez cały sezon na żywo wyłącznie w Sportklubie. Renesans może mieć tylko jedną ojczyznę. Siatkówka też. I jedną matkę. A tej na imię Italia. Po latach niebytu włoskie potęgi wychodzą z cienia, zbroją się, zwierają szyki i stają do zaciętej walki, w której wyłonią swojego mistrza. Cały sezon włoskiej Lega Pallavolo na żywo wyłącznie w Sportklubie. Poznajcie przedsionek do gry w NBA. Miejsce, w którym natężenie gwiazd na metr kwadratowy parkietu zdecydowanie przekracza europejskie normy. Tu każdy może wygrać z każdym, a wszystkie mecze mają potencjał, by stać się wielkimi widowiskami, o których nie zapomina się szybko. Cały sezon ligi ACB na żywo wyłącznie w Sportklubie. Gwiazdy olimpijskich dyscyplin, ale i sportów, które dopiero zabiegają o uznanie kibiców. Sylwetki mistrzów, relacje z najbardziej prestiżowych imprez oraz ciekawostki, jakich nie znajdziecie nigdzie indziej. Gillette World Sport z nowymi odcinkami co tydzień w Sportklubie. Dla Barcelony liga to coś więcej niż mistrzostwo. Katalońskie DNA nie pozwala jej tylko zwyciężać. Ona musi dominować. Od pierwszej do ostatniej kolejki. Czyli w tym roku Kamil Sypczak i jego koledzy znów sięgną po tytuł z kompletem zwycięstw? Liga Asobal przez cały sezon na żywo, tylko w Sportklubie.
Tu grają aktualni mistrzowie Euroligi. Tu hurtowo trafiają gwiazdy europejskiego basketu. Tu atmosfera na trybunach jest gorętsza niż w piekle, a każdy mecz to wyzwanie najwyższej próby. Sezon regularny i cała faza play-off tureckiej PSL wyłącznie w Sportklubie. Młodszy brat tenisa, ale szybszy, efektowniejszy i bardziej widowiskowy. Badminton. Co tydzień w naszym magazynie poznacie gwiazdy tej dyscypliny. Zobaczycie skróty najważniejszych zawodów i poznacie specyfikę tego dynamicznie rozwijającego się sportu. Badminton Unlimited wyłącznie na antenie Sport Klubu. Zawrotne prędkości Formuły 1. Kręte szutry WRC, potężne maszyny prosto z NASCAR i IndyCar. Najświeższe informacje z najważniejszych wyścigowych serii na świecie w magazynie Mobil One The Grid. Premierowe odcinki co 2 tygodnie w Sportklubie.
Oto ponownie jesteśmy bowiem w Andorze. No i przed